To niesłychana zbrodnia, mówią mieszkańcy Świebodzina w województwie lubuskim. Osiemnastoletni Patryk brutalnie zamordował swojego ojca. Lekarze odkryli ponad sto ran na ciele czterdziestojednoletniego mężczyzny. Dlaczego to zrobił?
Nie było to moje pierwsze zabójstwo, które widziałem, które przeprowadzałem, ale tak drastycznej zbrodni jeszcze nie widziałem. Z uwagi przede wszystkim na ilość ran, jakie, jakie zostały zadane pokrzywdzonemu, z uwagi na rodzaj przedmiotów, którymi te rany zostały y, zadawane, jak również no tutaj w szczególności wygląd pomieszczenia, w którym, w którym dokonano tej zbrodni. Na jednej ze ścian ślady krwi były od podłogi do sufitu. Cała wersalka, jak również y, kołdra, którą przykryty był, y, przykryta była ofiara, były po prostu we krwi, również cała podłoga w tym pomieszczeniu.
Do zabójstwa doszło w tym domu w lipcu, po dużej libacji alkoholowej.
Około godziny ósmej z tego mieszkania wyszedł sprawca zbrodni, jak utrzymuje już z zamiarem dokonania zabójstwa ojca.
Patryk G. zeznał, że przed libacją pokłócił się z ojcem. Patryk niesłusznie oskarżył ojca o kradzież telefonu komórkowego, który później znaleziony został pod tapczanem.
Kiedy zadał pierwszy cios, ojciec spał. Obudził się dopiero po zadaniu pierwszego ciosu. Próbował się podnieść i wtedy otrzymał kolejny cios. Ustalono, że ofierze zadawane były ciosy również innymi przedmiotami. Były to między innymi met- element metalowej głowicy od wiertarki elektrycznej, tłuczek do mięsa, metalowy element pistoletu do silikonu. Biorąc pod uwagę rodzaj tych przedmiotów, biorąc pod uwagę ilość ran, albowiem biegły stwierdził, że yy, zmarły miał aż sto cztery rany kłute, cięte, kłuto-cięte oraz rany tłuczone. To zadecydowało o przedstawieniu zarzutu popełnienia zabójstwa ze szczególnym okrucieństwem.
Ja wróciłem do domu, to tu brat był, wie pan, jego. Mówi, chodź pan, zobacz, on chyba nie żyje. Ja mówię, panie, ja, nie, ja tu nie wejdę, bo ja to nie wchodziłem ni razu i teraz nie wejdę. Stołkiem chyba musiał jeszcze też bić, bo, bo, bo cały we krwi ten taki taboret był taki, wiesz. No musiał mieć jakoś do ojca urazę. To musiało narastać, wie pan, no bo oni się tłukli między sobą, ojciec z synem, no ale no, no bo co, no to o co im tam poszło, to nie wiem.
Biorąc pod uwagę stosunki, jakie panowały między sprawcą zabójstwa a, a zmarłym, czyli ojciec-syn, że była to zemsta za nieudane dzieciństwo.
Patryk sporą część życia spędził w ośrodkach wychowawczych, między innymi w Antoniewie. Trafił tam z nakazu sądu rodzinnego w Świebodzinie za uchylanie się od obowiązku szkolnego, drobne rozboje oraz kradzieże.
Źle funkcjonował w roli rodzinnej, w roli społecznej, w roli szkolnej. Był bardzo taki e, żywiołowy, pobudliwy, miał skłonność do e, różnych e, gwałtownych zachowań, ale nie był jakąś jednostką e, wrogą czy e, agresywną.
Ta wiadomość mnie bardzo zaskoczyła. Nie podejrzewałbym, znając Patryka, że dopuści się takiego czynu.
Na tyle, na ile ja tego dzieciaka znałem, to on mógł zrobić różne rzeczy, ale nie popełnić e, bestialską, perwersyjną, niepohamowaną zbrodnię.
To, to był szok, że syn może zabić ojca. Znaczy ja nie wierzę w to, że on sam to zrobił. Może tam, wie pan, napił się, miał jakiś tam, był pod wpływem narkotyków, no ale ja nie wierzę w to, że sam to zrobił.
Państwo nie mieliście łatwego życia, chociażby dlatego, że tutaj dość często odbywały się.
No, a jakby pan sobie wyobrażał, jak, jak w dzień, dzień była libacja i po nocach i, i to, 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 i policja bez przerwy, to, to jak, jakbyście się wy panowie czuli? Było gardło podcięte, były wiertarką, bo tu widziałam, jak tą wiertarkę wynosili, to, to z tym, że bez tego wiertła, niewidocznie tym trzonem musiał trzepnąć. A ja panu powiem szczerze, że nawet człowiek i się bał cokolwiek zrobić. A skąd ja... Tu takie przychodziły elementy, że człowiek naprawdę bał się.
Matka też piła, potem też wpadła w ten. No i on nie miał, nie wiem, nie miał się na kim podeprzeć, nikt mu nie pomagał. Był w tym zakładzie, wyszedł z zakładu, no i tak wyszło.
Patryk G. w ośrodkach wychowawczych przebywał w sumie cztery lata. Prawie na każdej przepustce wchodził w konflikt z prawem. Teraz za zabójstwo ojca grozi mu dożywocie.